Tomasz Słodki, dzień dobry. Witam bardzo serdecznie, Agnieszka Lasota w studiu. Cześć Agnieszka.
Witam cię bardzo serdecznie i wszystkich Państwa.
No i weszliśmy już w taki klimat naturalnych, pięknych miejsc na świecie. Ale to mi się, to zdjęcie przyszło tak, jak, jak szukałem na nasze spotkanie, bo ty byś chciała zrobić takie piękne miejsce, w którym tylko dzieci czy dorośli też mogliby przyjeżdżać i praktykować jogę.
Dorośli też, też, też. Tak, ale też e, pracować jakby nad sobą, czyli nad e, świadomością ciała, ale też nad emocjami. Współczesne dzieci mają bardzo dużo i młodzież problemów emocjonalnych ze sobą na co dzień, jak z nimi pracuję. Znam ich problemy, znam ich potrzeby. E, jest co robić, więc takim moją jakby ogromną intencją w tą stronę, bo mm, ważny jest cel, ale ta droga jest ważna, którą ja idę sobie małymi krokami z tą jogą dla dzieci, jogą dla młodzieży, jogą dla dorosłych. Tylko ja wiem, gdzie ja idę i ja wiem, po co ja tą drogą idę. Więc no tak jak tutaj na tym pięknym obrazku jest takim docelowym miejscem, w którym ja chciałabym po prostu być tam dla tych ludzi, dla tych dzieci, to chciałabym, żeby powstał w Polsce taki ośrodek, którym mogłabym się zajmować i w którym mogłaby przyjeżdżać do mnie dzieci i ja bym mogła pokazywać im, jak można budować małego człowieka w inny sposób niż współczesny świat jakby za tym goni, że ile, co, co trzeba robić, co trzeba kupić, a tak naprawdę to wszystko zewnętrzne nie daje szczęścia wewnętrznemu, ani dorosłym, ani dzieciom. To jest tylko takie yy, docelowe na tu i teraz przez chwilę, a za chwilę spadają, spada nam energia, chcemy coś innego. Dzieci mają tak naprawdę wszystko, a czasem nie mają nic.
Ba- bardzo, bardzo, bardzo ciekawe przygotowanie takiego miejsca i e, mogą cię też wesprzeć różni ludzie, którzy mają ciekawe pomysły, umiejętności.
Dorośli dokładnie to samo.
E, opowiadałaś mi przed nagraniem, że poznałaś architekta, który powiedział, dobra, zrobię ci projekt w ogóle takiego ośrodka.
Dokładnie tak, który zajmuje się medytacją, a powiedział, że jak trzeba będzie, to zrobię dla ciebie projekt tego ośrodka.
Mhm.
I mm, ja wiem, że to miejsce powstanie wcześniej czy później, ale wierzę też w to, że inni czują to, co ja robię. Jest bardzo dużo osób w Polsce, których szkole, z, z którymi się spotykam i jak oni twierdzą, e, myśleli, że przyszli na jogę dla dzieci, a pozmieniałam im życie. Przez swój przekaz, przez bycie prawdziwym w tym, co się robi tak naprawdę. I tak naprawdę to życie jest mega fajne, tylko to od ciebie zależy, jak jesteś na nie nastawiony i, i od ciebie zależy, co z tym zrobisz tak naprawdę, bo ym, zmianę musimy zacząć od siebie. My często chcemy, żeby ktoś się zmienił, że wtedy będzie lepiej. Nie, nie, nie. To, to najpierw musimy my coś sobie zmienić, żeby się to, co jest koło nas, zmieniło.
I joga może w tym pomóc?
Joga bardzo mocno w tym pomaga, ona zmienia w ogóle. E, jeśli przychodzisz na matę, to To tak naprawdę to, że jesteś na macie, to jest ten czas, kiedy masz praktykę, a to wszystko, co się zaczyna w twoim życiu, to się jest poza matą. To kiedy schodzisz z maty, to dopiero zaczyna się.
Ale czy jest na to jakieś logiczne wytłumaczenie, czy to po prostu jest, są czary?
To nie są czary, to jest ta świadomość, której się uczysz na jodze poprzez oddech, bo kiedy masz wszystko, teraz żyjemy na zewnątrz. Wszystko jest na zewnątrz, a nie widzimy to, co jest w nas samych, w środku.
Czyli mówisz o tym, że co, że pokazujemy się w internecie, nie wiem,
Tak, zmieniamy się w różnych aplikacjach i tak dalej.
aha, filtry na twarz.
Filtry, tak. I to jest takie zewnętrzne. A cała magia ciebie jest w środku. Wszystko masz. Tak naprawdę wszystko masz zawsze ze sobą. Ty, Tomku, dużo podróżujesz i tak naprawdę ty to zabierasz wszystko, co masz wartościowe w sobie. Obojętnie. To nie miejsca są ważne.
No, ale jest w tym, co prawda dużo, co mówisz, bo przecież moja historia jest taka, że ja cztery lata temu zamknąłem studio, miałem dwieście metrów kwadratowych wypakowanych od góry do dołu i zacząłem sprzedawać te rzeczy. Większość leży teraz w magazynach różnych u moich przyjaciół, w piwnicy i tak dalej, ale rzeczywiście zauważyłem, że te materialne rzeczy w ogóle do niczego nam nie są potrzebne.
Mhm.
Oczywiście, no wiadomo, jak prowadzę studio, no to muszę mieć dekoracje i tak dalej, ale staram się jak najmniej, żeby nie gromadzić.
Tak, oczywiście. Tak, tak, tak.
To może właśnie to o to chodzi, tak?
No,
W tym wszystkim.
wiesz co, lepiej gromadzić piękne miejsca, które odwiedzasz, lepiej gromadzić fajne spotkania z ludźmi, ciekawe rozmowy, niż rzeczy materialne. One tak naprawdę dają chwilowe tylko szczęście.
Mhm.
Znam bardzo dużo dzieci, które mają wszystko, a tak naprawdę nie mają nic, bo, bo są nieszczęśliwe w środku. Tak samo znam bardzo dużo dorosłych, którzy tak naprawdę mają wszystko, a przychodząc na matę dopiero odnajdują siebie, kiedy zamykają oczy, skupiają się na oddechu i wchodzą w relację z samym sobą. I to jest najfajniejsza relacja, kiedy umiesz zbudować ją sam ze sobą.
Jesteś z Kluczborka, ale żeby praktykować z tobą jogę, wcale nie trzeba jechać na Opolszczyznę.
Nie, oczywiście, że nie. Szkole i jeżdżę po całej Polsce. Osoby, które mnie znają i, i jeżdżą za mną w różne miejsca po Polsce, wiedzą, zawsze się śmieję, że dwie rzeczy ym, wymyślone zostały dla mnie, czyli Pendolino i czasem Thermomix. <laughs> I to się z tego śmieję, bo to mi ułatwia, czyli kiedyś je, je, jadąc do Poznania, Super Intercity albo w Pendolino, kiedy to jest też takie fajne, kiedy e, osoba, e, konduktor podchodzi i bierze twoją żółtą walizkę i mówi, a to znowu pani. I kiedyś się złapałam, Agnieszko, ale gdzie ty jedziesz? To do Poznania, do, do Warszawy, do, do, do Gdańska, bo dużo podróżuję, bo uważam, że właśnie życie to podróż. Bycie w jednym miejscu jest fajne, ale doświadczasz wtedy, kiedy podróżujesz i fajne, że mogę to powiedzieć właśnie tobie, osobie, która no, dużo wie o podróżach.
Mhm. No tak, ja tak. Uważam, że życie jest podróż.
Tak, życie jest taką podróżą, tak.
Podróżą, tak.
I ta twoja walizka może być obojętnie jaka. Musisz wiedzieć, gdzie idziesz i po co jedziesz. Ja wiem za każdym razem, kiedy jadę szkolić Radę Pedagogiczną i wprowadzać jogę do szkół i do przedszkoli w Polsce, wiem, po co jadę. Czasem to jest maleńka miejscowość, a czasem to jest bardzo duże miasto i czasem to jest mała rada pedagogiczna dziesięć osób, czasem jest trzydzieści. To samo kursy instruktorskie. Mam taką zasadę, że jeśli się ktoś chce ode mnie uczyć, obojętnie czy są dwie osoby, czy to jest dwieście osób, czy to są konferencje, które, które, które prowadzę i prowadziłam wcześniej jeszcze przed pandemią w Wieliczce i to były konferencje na trzysta osób, to nie jest ważne. Ważna jest każda osoba indywidualna, która chce zmienić coś w sobie i inaczej pracować z tymi współczesnymi dziećmi.
Hmm.
Także ja jestem wszędzie. Jak mi się najtrudniejsze pytanie, Tomku, jakie byś mi teraz zadał, skąd ja jestem?
Skąd jesteś?
No właśnie nie wiem, <laughs> bo jest mnie wszędzie pełno w tym sensie, że każda droga, zawsze mówię, że każda droga do, do drugiego człowieka jest mi bliska. Nie mam z tym problemu, czy mam jechać sześćset kilometrów, tysiąc czy dwadzieścia w jakieś miejsce.
A czy jest jakaś strona, gdzie można zobaczyć, dokąd jedziesz, gdzie cię można spotkać, gdzie można z tobą praktykować jogę, czy, czy trzeba napisać i, i się dowiedzieć prywatnie?
Wiesz co, no strona internetowa jest i to jest w w w kropka agnieszka lasota kropka p l, podzielona na dwie strony, czyli jak cię interesuje joga dla dzieci i wszystko, co się dzieje, wchodzisz w to.
Mhm.
Jeśli cię interesuje to, co robię z dorosłymi, wchodzisz w tą drugą część strony. No jest też Facebook, Gimnastyka Joga Smyka, który cieszy się ogromnym powodzeniem i bardzo lubię tam być, bo sama to prowadzę. Jest też Instagram, Agnieszka Lasota Yoga i Gimnastyka Joga Smyka i tam mnie można znaleźć. Tak naprawdę wystarczy tylko wpisać imię i nazwisko i tak, i ogłaszam swoje wyjazdy, warsztaty, szkolenia.
I co? I ogłaszasz tam, gdzie jesteś, tak?
W tym roku to też był mój taki cel i misja. Byłam organizatorem pierwszej ogólnopolskiej konferencji Holistyczne podejście do wychowania dzieci i młodzieży poprzez jogę. Skupianie się na psychofizycznych aspektach rozwoju dzieci w Polsce. Byłam organizatorem właśnie w Warszawie, Wizja Park. Ta konferencja będzie co roku teraz, więc już zapraszam na kolejną. Będzie we wrześniu dwa tysiące dwudziestym trzecim, też w Warszawie, więc
A te wyjazdy po Polsce to jakie miasta?
Gdańsk najczęściej. To Gdańsk, e, Kraków, Wrocław, Łódź, e, Warszawa i Szczecin. To tak w tych miejscach można mnie najczęściej spotkać.
To jeszcze jakbyś powiedziała, yy, bo...
Katowice, zapomniałam o moich Katowicach, dużo rzeczy tam robię też.
Mhm, Katowice. Wspomniałaś o tym, że to tak, kursy, warsz- warsztaty, szkolenia, to czym się różni jedno od drugiego?
No, różni się tym, że szkolenia, jeśli chodzi o szkolenie rad pedagogicznych, to zamawia placówka, która może zamówić szkolenie Rady Pedagogicznej. Wtedy przyjeżdżam i szkolę Radę Pedagogiczną. I to jest po prostu krócej, bo to są cztery godziny tego szkolenia i szkolę Radę Pedagogiczną, czyli to zamawia placówka. A jeśli organizuję sama, to są kursy instruktorskie, które dają uprawnienia do prowadzenia jogi dla dzieci według mojego autorskiego programu. Ale to też są kursy, zajmuję się też aerial jogą, czyli pracuję z dziećmi poprzez chustę, czyli latamy, ale pracuję też z dziećmi z S I, czyli z sens-, zaburzeniami sensorycznymi i pracą na mięśniach głębokich.
Prowadzę też kursy instruktorskie z Yoga Family, czyli uczę nie tylko dziecko, ale uczę rodzica, jak pracować ze sobą i budować relacje na macie poprzez fizyczność, poprzez techniki oddechowe, techniki relaksacyjne, rodziców, opiekunów, e, wspólnie na takiej jodze dla dzieci z rodzicami.
A na zakończenie naszej rozmowy, yy, tak jak w poprzednim, coś byśmy poćwiczyli? Masz jakiś pomysł, co byśmy mogli dzisiaj?
Ale co ty, co Tomku chciałbyś poćwiczyć, bo
Wiesz co, no bo no na przykład bolą mnie troszkę plecy tutaj, tak delikatnie.
ale w odcinku szyjnym.
Tutaj, tak, i, i tutaj, bo to yy, i tak mi już osiem miesięcy bolą. Jak poleciałem do Nowego Jorku, spałem na takiej niewygodnej kanapie i taki jakiś ból wszedł.
Mhm.
Raz mocniej, raz słabiej. To co bym mógł zrobić na coś takiego?
No nie wiem, możemy zrobić połowę Garudasany, czyli połowę orła, czyli możesz zapleść swoje ręce w ten sposób. No Tomek, kibicuję ci mocno, że ci się uda. I unieś je lekko ku górze i poczujesz swoje barki te z Nowego Jorku.
Ach, ach, bardzo.
I zrób spokojny wdech i spokojny wydech. Wszystko przez nos. Rozluźnij, czyli rozluźniasz całe barki w jedną, a później w drugą stronę. Teraz to samo, czyli koncentracji się uczymy na jodze, czyli jak miałeś zaplecenie w tą stronę, to teraz musisz zrobić w stronę w drugą. Ja muszę w to.
Okej, mam, okej.
I teraz robisz wdech, na wdechu unosisz ręce. Na spokojnym wydechu zatrzymaj się przez chwilę i poczuj swoje barki, te, które ci się trochę popsuły chyba w Nowym Jorku, tak?
Mhm.
Jeszcze jeden wdech i na spokojnym wydechu rozluźnij. Czyli poczułeś swoje barki, a żeby je rozluźniać.
Ach, bardzo, super.
My mamy wszystko spięte w barkach teraz najczęściej, bo siedzimy.
Super uczucie.
Czyli wystarczy takie proste ćwiczenie, nigdzie nie musisz wychodzić.
No.
Czyli zrobić sobie połowę Garudasany tylko z samych rąk.
A jak tak poćwiczę bardziej, to łatwiej mi się będą zawijały, bo teraz, wiesz co, czułem, czułem, że ciężko jest tak zawinąć.
Tak, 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 tak. Znaczy to chodzi o, no bo to mamy pospinane wszystko w barkach, tak? Jak dużo pracujemy, dużo siedzimy, to też są nasze emocje, które są w barkach. Więc jak te barki rozluźnisz, to ręce są zupełnie inaczej też będą się zawijały w tej pozycji, kolokwialnie mówiąc zawijały, tak? Czyli będziesz mógł wtedy mieć większy zakres w swoim założeniu dłoni i rąk.
A ile trwają takie zajęcia?
Pytasz o jogę dla dorosłych czy jogę dla dzieci?
I dla dzieci, i dla dorosłych.
Jogę dla dorosłych prowadzę godzinę, takie, takich zajęć, to jest godzina, godzina zegarowa. Jogę dla dzieci czterdzieści pięć minut w placówkach przedszkolnych i szkolnych, w szkolnych czterdzieści pięć, a w przedszkolnych trzydzieści pięć. Gdybym mogła skończyć to, to, to nasze wspólne spotkanie i nagranie moją taką ogromną intencją, z którą tutaj do ciebie przyjechałam.
Mm, super, to może do kamery? Do tej?
Okej, chciałabym, drodzy Państwo, Was zaprosić do mojego wspólnego projektu, jakim jest, żeby powstał ośrodek w Polsce, którym bardzo chciałabym się zająć i który chciałabym wybudować, ale może, może jest takie miejsce w Polsce, które E, chciałbyś mnie wesprzeć tym miejscem, żeby stworzyć cudowne miejsce z jogą, medytacją i oddechem dla dzieci, żeby pomóc współczesnym dzieciom i młodzieży być w takim miejscu bez telefonów, wśród przyrody, e, ale też by mogli tam odpoczywać i spędzać czas nad sobą, pracę, e, zarówno dorośli, jak i dzieci.
No to zapraszamy, odsyłamy i gdyby ktoś był zainteresowany, to jeszcze raz adres strony.
w w w kropka agnieszka lasota kropka p l.
Bardzo dziękuję. Certyfikowana nauczycielka jogi z wieloletnim doświadczeniem Agnieszka Lasota była moim i Państwa gościem. Dziękuję Ci, Agnieszko, za spotkanie.
Bardzo Ci dziękuję, Tomku, również za spotkanie i za wspólną praktykę siedząc.